Witam, witam wszystkich w trzecim dniu turnieju. Wczoraj nam nie poszło za bardzo, więc pewnie dzisiaj już zakończymy. No dobra, nie zapomnijcie dać subcia, łapki w górę, no i dzwoneczek. Nie przedłużajmy już, zaczynajmy ten trzeci dzień. Hmm, byśmy musieli zagrać zielonych na niebieskich. Co my tu mamy? Borilka i zielonych na niebieskich. No to próbujemy, co to nam tu wyjdzie. Jasia, Jasia, gdzie on się schował? Jazda, jazda. No jest trochę zielonych. No to jedziemy w Borilka go tutaj. Zróbmy sobie żółty diamencik, żeby ten W jednak, jednak, jednak odpalił, to zawsze jest większa szansa, ale tego, tego nie miało być. No dobra. To może zagrajmy sobie z tej strony i zabijmy Borilka. No niestety, niestety kogoś. No dobra. Tu, żeby dezaktywować, choć, choć się udało, teraz powinniśmy ją wykończyć. Oczyśćmy troszeczkę planszę. O, ładnie. Ładnie wchodzą, ale nie te. Zawsze nam uderzą w nie tego. No i co, co już? Słabo to wygląda, nie? Nawet nie mamy czym bić, kochani. Wchodzi teraz, jak już nas prawie nie ma. No niestety. Niestety, kochani, tak to bywa. Borilem nie, słaba szansa, żeby to wygrać.
No. O. Trzeci dzień, pierwsza walka i koniec. No nie, no musimy sobie jeszcze troszeczkę pociągnąć, się trochę pobawić. Druga walka. Czerwonych, no niebieskich na zielonych. Znowu musimy zagrać tak samo. No tu już, tu już jest lepsze rozdanie. Nie mogło być tak wcześniej. Sobie uderzmy, włączmy kontratak. I załadujmy tego naszego Wukonga. I Kirilek powinien paść, choć to różnie bywa, ale padł. Teraz skupimy się na Linux i jak to z naszym Wukongiem bywa, pudła mu sprzyjają. Może Melendorka, jak już mamy, tak tu trzy, trzy klocuszki. O. To go sobie troszeczkę, troszeczkę podbijemy. Zobaczymy, no. Nie sądzę, żebyśmy to przegrali, ale różnie bywa. Melendor i Linux nie powinni nam zagrozić. No dobra, zobaczymy, co ta trzecia walka przyniesie. Almurek, Melendor. Ja bym zagrał trzech czerwonych i jednego niebieskiego zostawił. Bo mamy akurat trzech czerwonych, żeby sobie ich tu wystawić. I Scarlett. I zobaczmy, zobaczmy. No i co? Są tylko czerwone na Wilbura. No niestety, niestety. Klocki jak zawsze nie pomagają. Almurek jak nam odpali, to... O! Klocki wysłuchały mojej modlitwy.
Dobrze, teraz <clears throat> postaramy sobie ich wykończyć diamencikiem. Kloen, no Kloen troszeczkę im tu namiesza. Jeszcze ich pozatruwa i sobie spokojnie ich będzie truł. A że nie mają leczenia, to nic nam nie zrobią. Najlepiej pościągać ich tu i po sprawie. I sobie spokojnie każdego po kolei. No, oby tak dalej. Jeszcze dwie walki i będzie dobrze. No to rozpoczynamy czwartą walkę turnieju. Zobaczymy, o dwóch czerwonych. To musimy przejść teraz na niebieskich. Z powrotem byśmy dali Borilka. Ponuraczka gdzieś mieliśmy, coś czego kojarzę. No i tu lepiej mieć dwóch dezaktywujących. I weźmiemy sobie zielone. No to próbujemy. Jak klocki pomogą, to będzie dobrze. Mamy żółte, ojejciu, ojejciu. Duża, duża rozbieżność, jak tu zagrać. Widzicie dobrze, że wzięliśmy tego zielonego. To zawsze coś tam, coś tam nam, coś tam nam wejdzie. Staramy się podbić też naszego Wukonga, ale nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie. Wiecie co, może zróbmy najpierw, podbijemy zielonego, że ach, no, żeby to dezaktywować i wtedy bym poszedł Wukongiem. Wiecie, to spróbujmy. Dezaktywacja, Wukong i teraz próbujemy. Pięknie, pięknie. To mo- nie no, Sir Lancelot, dobra. Nim się zajmiemy niebieskimi, bo ich trochę mamy. Czy nasz Borilek zdąży trochę po, pokontratakować, czy nie? Zdążył, więc tu trzeba go niebieskimi, no bo wiadomo, tych niebieskich mamy najwięcej.
No dobra, to teraz byśmy musieli się skupić na tej ostatniej Soni, bo ona nam najbardziej zagraża. A Kiril w tej opcji, co mamy bez leczenia, nic nam nie powinien zrobić. A Sonia, owszem, owszem, będzie nas stopniowo wykańczać. No to co mówiłem. Musimy tu się ostro za nią brać, bo zaraz, zaraz ona nas powykańcza. Przesuwam coś zielonego, żeby podładować, żeby jej, jej tu troszeczkę krzywdy zrobić. Choć jakby nam pewnie te zielone podeszły, to byśmy ją sami wykończyli, no ale zielone nie chcą. Dobra. A z Krillkiem to to sobie na spokojnie, na spokojnie go wykończymy. No dobra, poszła czwarta walka. Jak to się mówi, jak pójdzie za diaksy, to to idzie. Żółtych dwóch mamy, których nie idzie, no to co, może skupmy się na tym almurku, pójdźmy trzech czerwonych teraz. Wracamy do naszej opcji czerwonych. I próbujemy ostatnią walkę. Teraz już nie jest tak kolorowo, ale na szczęście te zielone jeszcze są. Nie za dużo, ale coś było. No a jak widzicie, przechwaliłem tą grę za diamenty i czerwone klocki się nie pokazałem. Dlatego pewnie niby przeciwnik nie trudny, ale, ale no, cóż mogę mówić, no będzie, zobaczcie, no, będzie porażka, nie? Klocki zaczęły się dopiero teraz pokazywać, a, a Liksiu nas jedzie, jedzie. Gdzie my już jesteśmy? No już jest, już jest praktycznie po nas. No widzicie, kochani, no widzicie, no nie było czerwonych i nic nie szło zrobić. Może mogliśmy zagrać to inaczej, to by było lepiej. No dobra, dzięki, dzięki za trzeci dzień turnieju i do zobaczenia.